Zadanie i mądrze podejście do tematu, bo obiecanek taki jak tutaj, czy ta firma, czy inne, oni mają jeden cel i ja ich rozumiem. Oni mają zarabiać pieniądze, z ludźmi w ogóle się nie liczą. W ogóle z ludźmi się nie liczą. Po drugie jeszcze, bo każdy mi zarzucał, że na przykład dzierżawa i z tego. To niech ci państwo wykupią te tereny i odpowiednio dadzą dlatego. Nie, bo to będzie odpowiedzialność spadała na właściciela gruntu. Na właściciela gruntu wszystkie odszkodowania. Po drugie, Niemcy mi powiedzieli, u nas na dzień dzisiejszy, ja mogę, bo to nie jest tajemnica żadna handlowa. Te, co u nas stoją wiatraki, to ludzie otrzymują 2000 euro, już przeliczając. Te, co chcą nowe postawić 3 i 4,5 mega, im dają 30 tysięcy złotych. Pytałem się, jak to jest w Niemczech u nich, nawet jak licząc inne dochody. Proszę Państwa, oni się wyśmieli z tej kwoty. Tam przy takich warunkach wiatru, przy takim ukształtowaniu terenu, to Niemcy za dzierżawę otrzymują 56 tysięcy euro. 56 tysięcy euro. To jest 30 razy więcej w porównaniu. Niech oni mają lepsze zarobki. To ile? 30 razy Niemiec od nas więcej zarabia? Nie, bo tamci są już mądrzejsi. A u nas przychodzą firmy, które... Do naszego wójta mówiłem. Panie wójcie, jak to jest takie dobre, to zaznacz pan sobie teren, pokaż ludzi przy sobie. Nie, proszę państwa, najlepiej na granicy, a u nas to są tereny rekreacyjne. Bo wójt będzie mieszkał 8 kilometrów od tego. No, proste.
Jemu nie będzie przeszkadzać. Tak jest.
Na razie dziękuję.
Proszę bardzo, panie burmistrzu. Prosimy tam mikrofon, jeżeli można. Tutaj leży. Można prosić.
Szanowni Państwo, wywołał mnie Pan tutaj do odpowiedzi, chociaż i tak miałem zamiar zabrać głos, ponieważ no, z tej pańskiej dłuższej wypowiedzi muszę powiedzieć, że z wieloma tezami można dyskutować. Ja tego robić tutaj nie będę, bo to nie o to chodzi. Powiem tylko kilka przykładów, bo ta pańska wypowiedź przypomina mi taką bardzo popularną w kraju prelekcję doktora Wojciechowskiego, pracownika naukowego podobno Politechniki Wrocławskiej, ale nikt go tam nie zna, i jeździ sobie po kraju i takie rzeczy opowiada i na koniec tych opowieści mówi o czymś takim, że podaje ilustrację jednej turbiny wiatrowej, która gdzieś tam w kraju potem upadła pod wpływem wiatru, bo system hamujący nie zadziałał. I to jest przykład na to, że nie inwestować w energetykę wiatrową. No mówię, gratuluję. Jeżeli to jest ten przykład na setki tysięcy urządzeń, które, to może i miliony, które na świecie istnieją, no to rzeczywiście jest to godny przykład. I proszę pana, tutaj mamy do czynienia z podobnymi tezami. Kilka rzeczy, które do mnie akurat pan tutaj zaadresował, to na nie szczegółowo spróbuję odpowiedzieć. Natomiast pozostałe tylko wspomnę, bo tak troszeczkę, wie pan, no nielogiczne jest stwierdzenie, że pan twierdzi, że wiatrak, to znaczy, że w pewnym momencie chodzi luzem. Co to znaczy chodzi luzem? To znaczy, że on jest napędzany przez energię elektryczną?
Nie, nie, nie.
No więc no dziwnie, jakieś dziwne podejście.
Nie, zakład energetyczny nie odbiera energii.
Zawsze jak nie odbiera, to stoi w miejscu po prostu, a nie pracuje.
Nie, nie, nie.
Proszę pana, co dalej? Odwraca śmigła. No to kolejne jakieś takie dziwne stwierdzenie.
Nie odwraca śmigła.
No ale tak pan powiedział, że on odwraca, bo mieli pomiar wiatru robić i odwrócił nagle śmigła, żeby nie było słychać. Proszę państwa, ale może nie to. Istotą, jeżeli stoimy przy turbinie w pobliżu farmy, istotą nie jest hałas gondoli, nie jest hałas, który w środku w tej maszynowni, tylko istotą hałasu to jest ten dźwięk mijania śmigła z wierzchu. I to jest ten słyszalny dźwięk, który może... I to jest istota sprawy, nie w środku, bo gondole są już teraz tak wygłuszone, że praktycznie się na zewnątrz nie wydostaje. To taka <clears throat> jedna ze spraw. Proszę pana, pan mówi, że i to jest taka szersza, bo nie tylko pańskie stwierdzenie, ale to bardzo często się powtarza, spadek wartości gruntu, niemożliwość zabudowy. Ja zresztą na swoim slajdzie też nie zdążyłem tego omówić, ale w strefie 400 metrów nie można prowadzić, nie przewiduje się, czy nie pozwala się na zabudowę mieszkaniową. Ale proszę państwa, to są tereny rolne. Ustawa o planowaniu przestrzennym. Zobaczmy przeznaczenie gruntów. Jeżeli mamy grunt rolny, jeżeli mamy możliwość lokalizowania zabudowy na terenie, na gospodarstwie dwudziestokilkuhektarowym, jak u nas na przykład, bo w mniejszym nie można budować gospodarstwa rolnego, bo tylko gospodarstwo rolne na gruncie rolnym możemy postawić, no to o jakiej funkcji zabudowy, o jakiej zabudowie my mówimy tutaj? No to, ale mieszkaniowej pan nie może budować na gruntach rolnych. Ma pan strefy wydzielone, strefy budownictwa mieszkaniowego. No podstawowa funkcja. Ale proszę państwa, no za 20 lat no zdecydujmy się na coś. Nikt nie mówi, że to jest... No więc zaraz, pozwólcie, że to...
Prosiłbym.
Proszę państwa, ale pozwólcie, że ja dokończę.
Proszę Państwa, dajmy panu burmistrzowi skończyć, dostaniecie Państwo później głos.
No chwileczkę. No szanujmy się w jakiś sposób. Jeżeli nikt nie mówi, że ta decyzja jest łatwą i prostą.
Oczywiście, że musicie Państwo, bo część radnych tutaj zapewne jest, że musicie się zastanowić, patrzeć perspektywicznie. I być może za 20 lat gdzieś mogło być, no to w tym rejonie, no trzeba się zastanowić. Jeśli chodzi o te subwencje, no proszę pana, jeżeli subwencja w gminie zmniejszona jest o 1 100 000, jak pan mówi, a dochód z farmy wynosi 600, no to już sam fakt świadczy o tym, że to liczenie nie jest wyliczeniem wprost. Tam jest kilka zmiennych w tym wyliczeniu i jakieś inne składniki musiały wpłynąć na to, a przede wszystkim zacznijmy od tego, że subwencja w kraju w ogóle generalnie się zmniejsza. I dlatego mamy ten problem. Proszę pana, no, przyjechał pan tutaj mówić o swoich doświadczeniach. No, zapewne pan je ma, ja nie będę ich podważał, natomiast ja mam od 2006 roku w naszej gminie mieszka 6,5 tysiąca mieszkańców. Proszę pana, ja nikogo nie znajdę, kto tak byłby poszkodowany, czy tak by to odczuwał i byłby poszkodowany przez to, że te 39 turbin, a wcześniej 27 na terenie tej gminy jest. Wręcz odwrotnie. Ludzie uważają co innego, że to podniosło atrakcyjność gminy, że to jest dobry krok w kierunku rozwoju gminy. Mamy takie badania. Badanie opinii publicznej w promieniu 3 kilometrów zapytaliśmy się ponad 200 ludzi, co o tym sądzą. To 85 do 90% jest akceptacji. Natomiast tak zdecydowanego negatywnego stanowiska nie ma. Ja bym, proszę Państwa, dla obiektywizmu zaproponował, chociaż i tak Państwo z tego nie skorzystacie, bo to nie ma czasu i tak dalej, czy dla poznania wielostronnego posłuchać na przykład pana sołtysa ze wsi Dukla na Podkarpaciu. W krajobrazie pięknym, górskim też mają kilkanaście turbin wiatrowych. Przyjechał pan Węgrzyn, opowiada i on z własnego doświadczenia, bo mieszka kilkaset metrów koło kilometra od turbiny, on własne doświadczenia poda. I proszę Państwa, my tu cały czas rozmawiamy słowo naprzeciwko słowu, bo jeżeli pan Sienkiewicz mówi o opracowaniach naukowych, no to przepraszam bardzo, po jednej stronie są tylko dobre i naukowe, a po drugiej stronie to już jest chłam, który trzeba wyrzucić.
A tu jest nasze życie i nasze mieszkania.
Przepraszam, ależ Państwo macie prawo, ja mówię o tym, czego ja doświadczyłem.
Naprawdę, panie kompromis.
Ja przyjechałem po to, żeby podzielić się własnymi doświadczeniami. Poza tym ja powiem jeszcze jedną rzecz, bo Państwo też zastanawiacie się, po co tutaj jestem. Gmina należy do Stowarzyszenia Gmin Przyjaznych Energii Odnawialnej. Jestem członkiem zarządu. Naszą misją stowarzyszenia jest też
No właśnie.
sprowadzić na ziemię, proszę pana, są różne emocje, można Można, prawda, pewnych słów nie dobrać. Sprowadzić na ziemię pewne pojęcia. I to czynimy. Opieramy się też na świecie naukowym, natomiast tutaj no, mieliśmy też pewne wycieczki takie osobiste, tego też takie no, rozważania osobiste, ale to akurat do sprawy o tym poziomie hałasu i tak dalej, to do sprawy chyba nic nie wnosi, bo takich incydentów może być dużo, ale one nie można ich generalizować. Natomiast nie będziemy tu wnikać. Kto ma rację, bo każdy będzie się opierał i podnosił swój autorytet naukowy i tak dalej. Proszę Państwa, sprowadzić pewne rzeczy trzeba do właściwego wymiaru też. Natomiast funkcją niezaprzeczalną, podstawową Rady Gminy jest uchwalanie. Natomiast i to jest wasza sprawa i tego nikt wam z was nie zdejmie i tego nikt nie zabierze. I to jest oczywiste. Natomiast żeby podjąć decyzję, no to trzeba posłuchać wszystkich, trzeba poznać sprawę ze wszystkich stron. Ja mówię to, czego ja doświadczyłem w swojej gminie. Natomiast Państwo możecie w to wierzyć, nie wierzyć, to jest Państwa sprawa. Państwo zdecydujecie o przyszłości Olecka. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, a w jakiej odległości pan mieszka od wiatraka?
Dziękuję. Prosiłbym.
Około 3 kilometrów. Proszę pana, ja z miasta się nie wyprowadzę dlatego, żeby udowodnić komuś, że to nie szkodzi. Wewnętrznie jestem przekonany o braku szkodliwości ponad pół kilometra, bo 450 kilometrów.
A tu pan postoi na Jaśkach przy tych dwóch wiatrakach, to zobaczy pan.
Dobrze, szanowni Państwo, czy jest konkretne pytanie? Bo jeżeli mamy w ten sposób dyskutować, to możemy się przenieść do parku i tam będzie kto chciał, to zostanie. Słucham, konkretne pytanie.
Konkretne pytanie jest takie, jaka będzie planowana odległość od wiatraków w gminie Olecko? W jaki sposób zostanie zapewnione bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców, którzy będą narażeni na oddziaływanie wiatraków? Tu wcześniej tak tylko przemknął taki sobie slajdzik, tak? Nie wiem, to pan Szulczyk chyba wyświetlał i było takie łagodne wykresy, tu szły sobie daleko w prawo, każdy inny hałas, hałas drogowy, lotniskowy, tam inny i taka gwałtownie podnosząca się do góry linia i to był hałas od wiatraków, a konkretnie to, jak odbierają go ludzie, tak? Czyli te wszystkie gdzieś tam są w miarę akceptowane hałasy mimo wysokiego poziomu, natomiast hałas od wiatraków, ten dokładnie wykres pokazywał, że jego poziom już na niskim poziomie 40 decybeli, właśnie tych 45 decybeli jest już na granicy akceptacji, a wręcz jest nieakceptowalny. Nie możemy powiedzieć, że każdy z nas jest taki sam, każdy jest inny. Wśród nas są ludzie chorzy, są dzieci, osoby bardziej uczulone na różne rzeczy, na hałas, na infradźwięki i gdzie one mają się podziać? My nie jesteśmy standardowo wszyscy ustawieni, że ten próg 45 decybeli i nam to nie szkodzi. To nie jest oczywiście prawda. Badania na całym świecie pokazują, że uciążliwość wiatraków, bo uciążliwość jest czymś innym od poziomów dopuszczalnych, tak? Więc ta akceptacja tych urządzeń, jakby ich wpływu na jakość Na jakość życia ludzkiego, na zdrowie jest wyraźnie zaznaczona. I my tutaj jakby rolą tej uchwały tutaj obywatelskiej, którą wnieśliśmy, jest właśnie to zasada przezorności, że my chcemy tutaj czuć się bezpiecznie, móc planować swoją przyszłość właśnie dlatego, że przepisy krajowe czy jakby zakusy inwestorów nas przed tym nie chronią. Nie ma jakby drugiej strony. Nie mówimy tutaj o akceptacji jakby dla energetyki odnawialnej, nawet dla wiatraków, chociaż to jest w ogóle kontrowersyjna rzecz, czy one są ekonomiczne i w ogóle nam potrzebne. Ktoś do tego dopłaca, ktoś chce wziąć pieniądze, ale to my tutaj mieszkamy. I teraz ta odległość, o którą nam tutaj chodzi, to jest minimum z mojego znawstwa tematu, a jest ono dosyć duże, wynika, że odległość 2 kilometrów to jest minimum, które powinno być zapewnione. No, przykro mi bardzo, że wcześniej inwestor nie zbadał tego i w tej chwili czuje się rozczarowany taką postawą społeczeństwa, ale to wcześniej trzeba było przyjść, zapytać, zaznajomić się, powiedzieć, jakie są oczekiwania i my byśmy wypowiedzieli się, że my oczekujemy 2 kilometrów odległości. Ukłonilibyśmy się sobie fajnie i byście tutaj przyjeżdżali na wakacje, bo wszędzie dookoła byłyby wiatraki, a w Olecku nie.
Dziękuję. Proszę bardzo. Pan Przemysław.
Ja chciałbym zwrócić uwagę na ważną rzecz, którą pan burmistrz podniósł. Otóż istotnie, i to o czym Zbyszek tutaj mówił, istotnie wiatraki mają specyficzny charakter dźwięku. I rzeczywiście naukowcy i akustycy zastanawiali się, jak to jest, że inny hałas na poziomie 40 decybeli, bo zepsuta lodówka nawet nie tak bardzo, to jest 40 decybeli, nam nie przeszkadza, a wiatraki, to tak jak pan Serafin tu mówił, doprowadzają do szaleństwa wielu ludzi. No, dlaczego tak się dzieje? Otóż dzieje się to z jednego powodu. Jak państwo jedziecie samochodem i macie włączone radio nawet głośno i nawet wasz samochód nie jest nowy, a można powiedzieć nawet jest dość hałaśliwy, to zwykle zdarza się, że nie przeoczycie sygnału karetki pogotowia czy policji. I tutaj mamy właśnie do czynienia z modulowanym dźwiękiem, na co zwrócił pan burmistrz uwagę, że śmigło, które przechodzi koło wieży, ono dźwięk moduluje i to jest dźwięk tonalny zmodulowany, na który my jesteśmy szczególnie wyczuleni. I teraz nawet jeżeli tu pan akustyk Szulczyk powie, że macie tą 40 decybeli dopuszczalne spełnione, to jest to oczywiście prawda, bo on przyjedzie wam czy przy wietrze 0,9, czy przy prawidłowym, nawet gdyby pomierzył, może się okazać, że jest ok. Natomiast ponieważ jest to dźwięk specyficzny, to Już i w Polsce, i na Zachodzie obowiązuje norma w tym zakresie, która każe do obliczeń dodać tak zwaną karę hałasową i ona przy wiatrakach, jak to profesor Makarewicz mówił, nie powinna być niższa niż 12 decybeli. I teraz dochodzimy do krótkiej matematyki, bardzo krótkiej. Otóż na co Serafin zwrócił uwagę, mamy kłopot z decybelami. Jeżeli ktoś mówi, że jakieś źródło hałasu wytwarza poziom hałasu 103 decybele, inne 106 decybeli, to normalny człowiek powie, różnica niewielka. Ile różnica między 103 a 106? 3%, tak? Nieprawda, 100%. Między 103 a 106 jest 100%, 106 jest dwa razy głośniejsze od 103. I teraz jeszcze jedna rzecz, jeżeli mamy źródło dźwięku o poziomie powiedzmy 100, a drugie źródło dźwięku o poziomie 106, to poziom tego hałasu, który jest dla nas słyszalny, czy też dopuszczalny, wzrośnie dwukrotnie. I teraz różnica między panem Szulczykiem, który mówi 500 metrów, a mną, która mówi 2 kilometry, właśnie polega na 12 decybelach. Czyli jeżeli dodamy do kary hałasowej, do tego wiatraka, który pan Szulczyk wam obliczy i wyjdzie wam, że jest 500 metrów, ja dodam 12 decybeli i wyjdzie 2 kilometry. To jest tylko tak naprawdę spór o przyzwoitość inżynierską. Bo tu już nie chodzi o matematykę, bo matematyka jest, musimy dodać 12 do 100. To każde dziecko zrobi, ale tu tak naprawdę spór między mną a panem Szulczykiem polega na przyzwoitości inżynierskiej. Ja jako inżynier, który się na tym zna, mówię wam, że 2 kilometry nie będziecie słyszeć. Inaczej powiem, inaczej. Będziecie odbierać ten hałas tak, jak zwykły hałas 40-decybelowy w odległości 500 metrów. Tyle. On będzie miał tam 40 decybeli w 500 metrach, ale będziecie go tak samo słyszeć na 2 kilometrach. I tyle. I to musicie wziąć pod uwagę. Ja rozumiem, w gminie Augustów też doprowadziliśmy do podjęcia uchwały 2-kilometrowej. Radni się na to zgodzili. <clears throat> Problem nie był, tutaj jak było podawane, nie był w tym, że uchwała została uchylona. Tak naprawdę augustowska uchwała też została uchylona przez sąd, ale nie wystarczy podać pierwszą stronę, dlaczego ona została uchylona, tylko trzeba przeczytać uzasadnienie, dlaczego ona została uchylona. W Augustowie, wbrew temu, co myśmy prosili radnych, żeby wpisali po prostu jedno zdanie. Ustala się minimalną odległość 2 kilometry, koniec, kropka. Ta uchwała nie byłaby uchylona. Ona została uchylona dlatego, że wpisano jeszcze, że inwestor może postawić wiatrak bliżej, jeżeli ze wszystkimi dookoła uzgodni, i sąd uznał, że nie jest obowiązkiem inwestora uzgadnianie z kimkolwiek i uchylił całą uchwałę. Koniec, kropka. Więc jeżeli radni będą kombinować przy uchwale i będą chcieli być tacy bardziej święci, a może tego inwestora, a jakby się wszyscy zgodzili, to może dajcie 300 metrów. To sąd wam to uchyli. To nie tędy droga. Natomiast jeżeli przy planowaniu zrobicie 2 kilometry albo 3 kilometry, to jest wasza rola i możecie to zrobić. Tyle. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Jeśli mogę się króciutko odnieść do tych kwestii akustycznych, pan Szulczyk się odniesie w szczegółach, jeśli chodzi o tą słyszalność, to ja myślę, że Państwo mają dwie turbiny u siebie, nowoczesne, duże. I proszę, proponuję stanąć 300 metrów, 500 metrów, kilometr i myślę, że już dalej nie ma sensu, nie będzie sensu chodzić, bo tych turbin nie będzie słychać. Także każdemu tylko polecam tylko taką osobistą, nie w grupie, nie każdy sobie sam w wolnym czasie podjedzie i posłucha turbin.
W grupie będzie weselej, wie pan?
To jest tylko... Co?
W grupie będzie weselej na pewno.
Wyjdzie pan na drogę tam dalej, to będzie słychać te turbiny. Nie tam, co mieszkają.
Proszę naprawdę nie traktować nas tutaj jako jakichś
Dobrze, ale ja tylko
Panie Zbyszku,
ludzi, którzy nie wiedzą.
zaproponowałem.
traktujmy się właśnie nawzajem, tak? Jeżeli prosimy o kulturę dyskusji, to proszę do końca jeszcze raz.
Ja panu nie przeszkadzałem wypowiedzi.
Proszę bardzo.
Natomiast drugą rzecz, jeśli możemy prosić, czy moglibyśmy poprosić o to źródło tych wiarygodnych badań, które udowadniają, że 2 km to jest bezpieczna odległość od turbin i czy mógłby pan te opracowania...
Ale to jest matematyka, drogi panie, no.
Nie, no ja nie jestem, ja przepraszam, ja do takich badań nie dotarłem, dlatego pytam się państwa, skoro państwo...
Matematyka. Niech pan weźmie, to nie są badania, to matematyka i normy europejskie.
Ale to w takim razie, skoro pan tytułuje się...
Ja mam w tej chwili nawet na pendrive'ie, tylko nie mogę tego tutaj odpalić, nie?
Skoro pan się tytułuje inżynierem i uważa pan, że prowadzi pan wiarygodne obliczenia, które udowadniają to, to prosiłbym, poprosił...
Panie Przewodniczący, ja bardzo proszę, żeby nie obrażać mnie, dobrze?
Że co?
Ja się nie tytułuję inżynierem, ja jestem inżynierem, proszę pana. Nie wiem, kim pan jest.
Znaczy, przepraszam, dobrze, to...
Ja się nie tytułuję, proszę mnie nie obrażać, bo proszę pana, naprawdę z panem Szulczykiem wygrałem w sądzie.
Przepraszam. Nie obrażam pana, przepraszam.
Jeszcze chcę powiedzieć, bo to chyba jest istotne, myślę, że istotne, jeżeli już jesteśmy na emocjach. Ta ekspertyza
Zdaje się, że głos miała pani Pierpont.
pana Szulczyka posłużyła firmie tej w Augustowie do tego, żeby podać mnie osobiście o odszkodowanie 3 400 000 złotych za to, że przeszkadza mi w budowaniu wiatraków. To pan Szulczyk w tym uczestniczy.
Ale to naprawdę współczuję panu, ale przepraszam, mnie to naprawdę nie interesuje.
Proszę państwa, i teraz. Ale teraz, jeżeli ktoś mi mówi, że ja się tytułuję
Mnie osobiście jako radnego.
Przepraszam bardzo.
inżynierem, proszę pana, w sądzie sprawa, informuję, że sprawa w sądzie upadła.
To tak jak pan burmistrz się przejęzyczył, jeśli chodzi o słowo, ja się po prostu przejęzyczyłem.
Upadła, firma się skompromitowała.
Nie mówię, że pan tytułuje, w sensie nie podważam pana tytułu naukowego. Chodzi mi o to, że jeśli pan mówi, że jest inżynierem, który specjalizuje się w tego typu obliczeniach, to chętnie zapoznałbym się z obliczeniami, które udowadniają, że 2 kilometry to jest bezpieczna odległość, jeśli chodzi o hałas turbin wiatrowych i prosiłbym o przekazanie tych materiałów radnych. Podobnie jak pana Sienkiewicza, prosiłbym bardzo chętnie, ja się zapoznam z tymi materiałami, o których pan mówi, jeśli to są inne niż materiały pani Niny Pierpont, bo o tych już mówiłem w swojej prezentacji, że nie zostały one uznane przez żaden, powtarzam, żaden instytut naukowy jako wiarygodne w swoich badaniach.
Bardzo proszę.
Jeśli pan posiada jakieś inne materiały, to bardzo chętnie bym się z nimi zapoznał.
Szanowni Państwo, ja osobiście, chociaż nie jestem akustykiem, ale w sprawie wiatraków akurat współpracuję z Akademią Medyczną, przepraszam, z Akademią w Poznaniu i z AGH w Krakowie, tudzież z Uniwersytetem Leicester Więc chcę powiedzieć, że to, co tutaj zostało powiedziane, że ta odległość jest minimalna, jest prawidłowe. I my tego oczekujemy. Nie oczekujemy tutaj jakby ustalenia tej odległości, dlatego że my mamy tylko przed sobą strach, my się boimy. My, większość z nas była pod farmą wiatrową, rozmawiała z ludźmi, którzy tam mieszkają, zna ich opinię. Tutaj jest właśnie przykład jeden z przedstawicieli. Tak, posiadamy wiedzę, bo każdy z nas właśnie w obawie o jutro, w obawie o swoją przyszłość ciągle zerka do internetu, szuka informacji i te informacje znajduje. To, że nie ma informacji rozpraszających jakby te wątpliwości ze strony państwa polskiego, Ministerstwa Zdrowia, to tu właśnie widzimy, że mamy się czego obawiać. Poprzez działania społeczne na przykład została zwolniona z posady pani profesor Pawlas, właśnie doradca zdrowia środowiskowego w Ministerstwie Zdrowia, właśnie dlatego, że była członkiem Rady Nadzorczej firmy wiatrowej i udzielała właśnie takich swoich recenzji, informacji i dopiero na wniosek między innymi mój do Ministerstwa Zdrowia i wskazanie tych nieprawidłowości została z tego stanowiska odwołana. I takich przykładów można by było podawać więcej. Naprawdę proszę wierzyć, proszę mi wierzyć, że odległość ta 2 kilometrów jest odległością minimalną i dlatego o nią prosimy. Nie prosimy tutaj, bo często tam, że 3-5 kilometrów, na przykład w Szkocji w tej chwili walczą o 10. Nie, my chcemy na dzień dzisiejszy zapewnienia minimum bezpieczeństwa. To są te 2 kilometry.
Dobrze, dziękuję bardzo.
I bez problemu mogę to udowodnić.
Po tej stronie.
Jeszcze tylko jeden, bo pan burmistrz Koprowiak wypowiadał się, że ulegnie zmniejszeniu subwencja wyrównawcza, natomiast w żaden sposób nie pada tutaj kwota zmniejszenia tej subwencji. Ja sądzę, że wszyscy radni chcieliby to wiedzieć, bo my tutaj jako społeczeństwo to o tym akurat właśnie wiemy. Jeżeli gmina Kisielice zarabia 2 miliony złotych na wiatrakach, to musi oddać 85% subwencji, więc proszę sobie to wyliczyć, to jest milion, nie wiem, 700, 800 tysięcy trzeba zwrócić do budżetu państwa. Mamy te wyliczenia dokładne akurat dla Kisielic, jako właśnie reprezentatywny przykład, bo pan burmistrz Koprowiak udziela się na wszystkich tego typu spotkaniach. No niestety jest tutaj zaawansowanym lobbystą wiatrowym. Mamy przykład z Gołdapi, czyli naszego sąsiada, tak? I też tak samo dokonano wyliczenia. Tam mają wiatraki, wpłynęły dochody bodajże 1 900 000 i musieli zwrócić 1 700 000 subwencji wyrównawczej. Więc te wszystkie tutaj obiecanki to są gruszki na wierzbie.
I proszę, ja rozumiem inwestorów, że próbują tu jakby przeforsować to swoje stanowisko o tych dochodach, o tym, że tu będzie naprawdę tak fajnie, ale mamy tu przykład tego, że jesteśmy manipulowani. Nie pierwszy zresztą, tylko kolejny któryś, bo jeżeli mówi się, że no tak, gdzieś tam trzeba oddać tą subwencję, ale się o tym nie mówi, to mówmy wprost, tak, że jeżeli zostanie, wybudują nam 17 turbin, czyli prawdopodobnie 1,5 miliona gdzieś będzie dochodu, to gmina Olecko jako gmina trochę bogatsza, bo tutaj jest ośrodek miejski, będzie musiała oddać 75%, więc proszę sobie wyliczyć, ile nam zostanie. Ile nam zostanie? I czy to jest warte tej ceny, którą my wszyscy zapłacimy za to? Bo my w tej chwili żyjemy tutaj w strachu i my chcemy zapobiec temu, żebyśmy nie żyli w strachu, żebyśmy mogli swobodnie planować swoją przyszłość, że wartość naszych nieruchomości nie spadnie. To zostały podane przykłady. Tam to zostało zbagatelizowane. A to przecież to nigdzie nie spada, super świetnie. Nieprawda, bo dokładnie badania brytyjskie izb prawniczych wyliczyły, że w odległości do 3 kilometrów wartość nieruchomości spada od 50 do 75% nawet. Więc proszę nam tutaj nie mówić. Mam takie przykłady, które znam osobiście. Pod Giżyckiem człowiek chciał sprzedać dom, bo dostał drugi tam w spadku. I przyjechał inwestor, już się dogadali, pojechał do gminy sprawdzić, jak wygląda sytuacja planistyczna, a dziewczyna taka rozkoszna się uśmiechnęła, ale wie pan, tam przecież wiatraki będą, jak pan tam będzie mieszkał? Człowiek w te pędy przyjechał, jeszcze zrugał tego człowieka, że go chciał wprowadzić w błąd, do transakcji oczywiście nie doszło. I takich przykładów jest dużo. Mamy przykłady w Korszach, jeszcze nie było mowy o tym, że występuje czyste zagrożenie typowo fizyczne. To, że my mówimy tutaj, że będą nowiutkie wiatraki, to i owszem, one jakiś czas są nowe, ale każdemu zdarza się właśnie przypadek, że coś się stanie. Tu niedaleko pod Filipowem farma wiatrowa, nie pamiętam tam nazwy akurat, albo kilka miejscowości, zdarzył się wypadek, rozszczelniło się coś w gondoli, wyciekł olej, kilkaset litrów oleju, wylało się do strumyka, ze strumyka popłynęło prawie pół kilometra, wpłynęło gdzieś tam do stawu, do różnych miejsc. Tą ziemię próbowano zebrać, zgromadzono ją tam gdzieś na gromady, ten olej dalej z tego się wysącza, więc to nie jest tak fajnie, jak na obrazku pokazano, że turbinka sobie stoi, nic się nie dzieje, tak? Turbiny się zapalają, jeżeli będzie wokół zboże, to może spowodować pożary setek hektarów, tak? Oczywiście jeszcze wiele jest innych aspektów, ale...
Panie Zbyszku, przepraszam, czy mogę jeszcze tutaj, byśmy chcieli jeszcze kogoś innego, inne opinie usłyszeć, a nie tylko jakby...
Tak. Dobrze, proszę bardzo.
Proszę bardzo, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Krzysztof Kundrowski, Śląsko.
Niestety jestem już w takiej sytuacji, że wiatraki mam pod swoim oknem. I zapewniam pana dyrektora, bo chyba tak niektórzy tytułują pana, że mieszkam około 500 metrów od tych dwóch wiatraków, jeden troszeczkę dalej, 700 metrów. I powiem panu, że mam obok obwodnicę Olecka. Wiatraki są głośniejsze od tych samochodów, które przejeżdżają obwodnicą. Po pierwsze. Po drugie, budując się tam, nie miałem świadomości, że będą tam wiatraki. Mówi pan, że krajobraz nie ma wpływu na cenę nieruchomości. Zapewniam, że ma. Wychodzę na taras, co widzę? Dwa potężne wiatraki. O tym hałasie już powiedziałem przed chwilą. Sąsiedzi z boku, 20 metrów, dzięki wiatrakom w słoneczną pogodę mają nic innego w domu, jak w salonie wirujące śmigła wiatraka. Wie pan, dzięki. Ja na szczęście akurat tak mam okna ustawione, że tego nie mam. No. Ale nie chciałbym tych łopat tego wiatraka mieć przy swoim tym. To <clears throat> taka sprawa. A jeszcze chcę złożyć apel do Państwa radnych, bo podobno tutaj te mapy były tak przedstawione, tam siedziałem, nie widziałem z daleka, jak to wygląda dalej tam w okolicach Olecka Kolonii. Jeżeli jest planowane dalsze wiatraki, to proszę, aby, wnoszę jednocześnie i proszę, aby te 2 kilometry, co tutaj Państwo mówicie, żeby były zachowane. Bo ja osobiście od maja czy od kwietnia wiatraki mam na swoim grzbiecie. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś jeszcze, proszę bardzo, tutaj pan Serafin, jak dobrze pamiętam, tak? Tak.
Szanowni Państwo, mam taką prośbę jakby do wszystkich. Jeżeli powoli byśmy swoje wypowiedzi puentowali, byłbym wdzięczny. Proszę bardzo.
Ja mam takie jeszcze prośbę do radnych, ale to jest, chcę tylko ostrzec. Panowie, jeżeli będziecie planowali, ja naprawdę zapraszam do siebie, dam plik i opierunek, będziecie 3 dni, 4 dni, posłuchacie. W dzień.